Cześć wszystkim, tu Magda. Dzisiaj pogadamy sobie o nowości, która pojawiła się ostatnimi czasy na polskim rynku dzięki sklepowi Loczek, bo tylko właśnie w tym sklepie jest dostępny nowy Cantu Aktywator Awokado. Myślę, że każdy z Was już kojarzy tą wersję klasyczną, którą najczęściej wszyscy polecają na początek, bo jest dość uniwersalna i sprawdza się u większości osób. Ale o tyle to jest ciekawe, że naprawdę te produkty niby są podobne składniki, ale jednak rozmieszczenie jest inne, co warto porównać, ocenić i też dzięki temu można ocenić, co będzie dobre dla naszych włosów. Ale najpierw pójdę umyć włosy. Na jedną stronę nałożę jedno cantu, na drugie drugie cantu i zobaczymy, czy będzie widać jakąś różnicę, czy ja poczuję jakąś różnicę, więc zaraz wracam. Dobra, słuchajcie, wysuszyłam włosy, wyłączyłam lampę, ponieważ mam tylko jedną włączoną z tej strony i by ta strona nie była adekwatnie pokazana do tej. Ale ja muszę podkreślić, że ja jestem w trakcie ogarniania moich blond loków i one mocno szaleją. Jeszcze szukam ciągle tego złotego środka. Myślę, że w kolejnym odcinku pokażę Wam, jakie zmiany wprowadziłam, czy w sumie będę teraz wprowadzać, żeby te włosy ogarnąć. Ta strona jest mniej spuszczona niż ta. Tutaj było cantu awokado, a tu było cantu klasyczne, więc myślę, że efekty na moich włosach, mimo nawet tego, że pod koniec wygniatania wzięłam wszystko w dół i wygniatałam, więc mogło coś tam się zmieszać. No ciężko jest mi to określić, ale myślę, że w obecnym stanie moje włosy nie są najlepszym przykładem na to, żeby określić, które cantu będzie dla Was najlepsze. Nie, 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 nie. Ja dopiero co, wiecie, jakby wdrażam odpowiednią pielęgnację do moich rozjaśnionych włosów i nawet sama tak dla siebie zrobiłam taki eksperyment, jak to będzie wyglądać. Dlatego też po prostu chciałam Wam opisać składy aktywatorów, dla kogo jaki będzie najlepszy, u kogo może się sprawdzić który.
I myślę, że tak będzie super. Więc myślę, że zacznę najpierw od składów. No i jak widzicie, jeśli chodzi o Cantu klasyczne, po wodzie mamy jeden humektant, a po Cantu Avocado mamy dwa humektanty. I to jest taka pierwsza znaczna różnica. Kolejna sprawa to to, że przy Cantu klasycznym, jeśli chodzi o emolienty, no to mamy po glicerynie emolient, mamy kolejny emolient kilka oczek niżej, mamy masło shea, które też jest emolientem i potem od razu mamy zapach. Przy Cantu Avocado mamy faktycznie po wodzie dwa humektanty, emulgator, mamy emolient olej awokado, następnie dwa dobre alkohole, masło shea, kolejny emolient, mamy antystatyk, który jest przeciwko elektryzowaniu się włosów, mamy kolejny emolient, antystatyk i potem dopiero zapach. I moim zdaniem to jest mega i to jest o wiele lepsze, moim zdaniem ten skład przed zapachem jest o wiele lepszy przy Cantu Avocado niż przy Cantu klasycznym. Nawet jeśli przy Cantu Avocado mamy dwa humektanty całkiem na górze. Uważam, że jeśli chodzi o emolienty, Cantu Avocado mimo wszystko wygrywa. Jak wiemy, po zapachu te stężenia składników już są niższe, więc no tutaj wiadomo, tutaj nie ma dużo tych wszystkich olejów i wyciągów, ale są, tak, więc trzeba na to też zwrócić uwagę. Przede wszystkim podsumowując, składniki przed zapachami przy Cantu Avocado całość jest bogatsza, jeśli chodzi o emolienty, które bardzo lubimy, ale humektanty są wyżej w składzie. I co? I powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi też o konserwant, tak, fenoksyetanol, przy Cantu klasycznym jest on wysoko po zapachu, a przy Cantu Avocado jest nisko, jest przedostatni, więc to jest też duży plus. Następnie mamy na środku składu w Cantu klasycznym proteiny, tak? Przy Cantu Avocado one są na dole, są bardzo nisko, co dla mnie jest świetne, tak? Bo im u mnie mniej protein w produktach stylizujących, im niżej są, tym lepiej. Więc dla mnie to jest idealne. Jeśli chodzi o wyciągi z kwiatów, no to się powtarza, tylko przy Cantu Avocado są wyżej. No i tutaj kolejna różnica jest taka, że mamy w Cantu klasycznym wyciąg z kokosa, a w Cantu Avocado mamy olej kokosowy i to może być taka znaczna różnica. No i przy Cantu klasycznym mamy potem dopiero olej awokado, kiedy przy drugiej wersji mamy oczywiście no, wysoko z racji całej serii Cantu Avocado. No i potem mamy mieszankę różnych olei, które również powtarzają się w takiej samej kolejności przy Cantu Avocado, tylko przy Cantu Avocado one są nieco wyżej. No i też zwróćcie uwagę na to, że konserwanty przy Cantu klasycznym bardzo wysoko się zaczynają, kiedy w Cantu Avocado mamy jeden konserwant całkiem na dole, ten już wcześniej wspomniany fenoksyetanol. Są też opinie, że Cantu Avocado jest lżejszy właśnie przez humektanty, nie obciąża tak jak Cantu klasyczne, więc to też możecie wziąć pod uwagę i możecie się tym zasugerować, bo to dużo osób zauważyło. I powiem Wam, że sama jestem zdziwiona tym, że jeśli chodzi o składy, nawet jeśli chodzi o te dwa humektanty, to wybieram jednak to Cantu Avocado, bo tutaj wygrywa to, że te proteiny są niżej i że tych emolientów jest więcej przed zapachem, mimo że są te humektanty po wodzie. Ale nie uważam, że Cantu klasyczne jest złe. Przez wiele lat mi się sprawdzało i sprawdza, tylko jednak tu wydaje mi się być po prostu ulepszony ten skład. I tyle. Mam przeogromną nadzieję, że zrozumieliście mój wywód i wiecie, o co mi chodzi. Najbardziej istotne jest to, żebyście po prostu zobaczyli sobie te dwa składy. Mam nadzieję, że ten mój film Wam pomógł wybrać, co dla Waszych włosów będzie lepsze, który aktywator będzie lepszy. Jeszcze Wam tylko powiem, co użyłam do dzisiejszego mycia. Zrobiłam dzisiaj mycie z SLS i najpierw użyłam Anwen kawowy szampon Wake It Up. Następnie umyłam włosy Cantu Complete Conditioning Co-Wash. Skład tej odżywki do mycia jest pechowy i jako maskę użyłam Ziaja. To jest ta maska Tsubaki z olejkiem arganowym. Uwielbiam ten produkt, uwielbiam, po prostu jest najlepszy. To jest naprawdę mój totalny ulubieniec ostatnio. Ok, to teraz po moich przemyśleniach związanych z Cantu aktywatorami przejdźmy do rzeczy przyjemniejszych. Razem ze sklepem Loczek organizujemy dla Was rozdanie, gdzie aż 10 osób będzie mogło wygrać Cantu Aktywator Awokado. Tylko musicie napisać zadanie, wykonać zadanie konkursowe, które brzmi: podaj jedno słowo, które kojarzy Ci się ze świadomą pielęgnacją kręconych włosów. Mam nadzieję, że nie jest to jakieś trudne. Starałam się wymyślić coś w miarę prostego. Także tak, no więc jeśli macie ochotę, to zgłaszajcie się na dole pod filmem. Zwycięzców ogłoszę w opisie pod filmem, będzie trzeba do mnie się odezwać na Instagramie albo poprzez e-mail. Mam nadzieję, że takie coś Wam odpowiada. I co? Ja już będę kończyć. Aha, jeszcze zapraszam na moją grupę Gwardia Curly Madeleine, gdzie jesteśmy ze sobą bliżej, mamy stały kontakt, można tam się czuć dobrze, swobodnie, a mam taką nadzieję, że tak się każdy czuje, <laughs> kto tam jest w tej grupie. No i co? Powiem Wam, że trochę jestem taka zakręcona, bo no, z 2 tygodnie nie nagrywałam i muszę znowu wejść w ten rytm, ale co? Dobra, kończę. Mam nadzieję, że... Albo o, jeśli już mieliście ten Cantu Avocado, to koniecznie piszcie na dole Wasze odczucia, jaki macie typ skrętu i jaką porowatość, bo to się bardzo, bardzo przyda. No i co? I mam nadzieję, że Wam pomogłam z tymi składami. Dobra, już kończę, bo już się zakręciłam. Pa, pa! <laughs>